Czy kiedykolwiek chcieliście zostać górnikiem? Nie? Ja też nie. Ale ogólnie w dzisiejszym odcinku będę miała taką okazję. Oraz tak w ogóle to hejka hejka, witam was w kolejnym odcinku na kanale i w dzisiejszym odcinku, no w dzisiejszym odcinku sobie przetestujemy nowy pakiet na BlockStarPlanet, więc no, zapraszam was bardzo serdecznie na odcinek. Więc ogólnie chodzi mi właśnie tutaj o ten najnowszy pakiet, czyli właśnie o ten, jak który widzicie na ekranie, oraz ogólnie jest jeszcze promocja oraz za niedługo się ona ma skończyć, więc no, trzeba korzystać póki jest.
Neczek.
Oraz my się zaraz już właśnie widzimy, jak już będę miała ten pakiet.
Ogólnie
To ja już właśnie kupiłam pakiet, o dobra, już chciałam powiedzieć, że coś mi się tutaj nie pasuje, ale ogólnie już się pojawił tutaj komunikat, że się udało, więc pyk, niesamowite, oraz sobie właśnie odbieramy. Więc pyk oraz sobie odbieramy to wszystko. No i teraz sobie właśnie tego naszego Antoni sobie zmodyfikujemy oraz sprawdzimy, jakie kolory można zmienić mu. Tylko niech mi się tutaj one załadują.
Much, much, much later.
Ogólnie czekam i czekam sobie oraz nie wydaje mi się, żeby tutaj w ogóle po prostu mi się to załadowało, więc wydaje mi się, że jestem zmuszona po prostu zachować takiego, jaki on jest, więc no trudno się mówi. Dobra, więc klikamy sobie koniec, pyk oraz sobie właśnie go nazwiemy. Okej, ogólnie to mi ja już właśnie nazwałam tego zwierzaka Antoni, czyli tak jak wcześniej, oraz sobie tutaj wszystko odbieramy. Y, Okej, co tutaj się stało? Jakby okej, dobra. Czy ja mogę stąd wyjść? Poproszę. Coś mi się tutaj właśnie zepsuło oraz na cały ekran mam po prostu normalnie jakąś paletę kolorów. Chociaż mogę kolory zmieniać, ale dobra. Może ja po prostu zrestartuję BlockStarPlanet.
Three days later.
Okej, więc teraz już BlockStarPlanet powinno mi działać oraz bez przedłużenia sobie właśnie już przechodzimy do testowania tych rzeczy. Okej, więc jesteśmy sobie już właśnie w tworzeniu postaci oraz tak się oto właśnie prezentują te nogi oraz tak się, tak one właśnie wyglądają. I powiem wam, że no, no, nie jestem pewna, czy one są takie, no tak bym ja oceniła takie mocne pięć na dziesięć, ale sobie jeszcze je przetestujemy. Więc jesteśmy sobie już właśnie w Nexusie oraz tak oto się właśnie prezentuje ten skin. Tak się oto prezentują te nogi. Powiem wam, że podoba mi się ta animacja skakania taka jakby, ale dobra. Sobie ją właśnie porównamy o z tą na przykład. No i tak oto wygląda oraz tak wygląda o taka. Ale zanim jeszcze sobie właśnie przejdziemy na bitwę, to ogólnie sobie właśnie pokażę wam tego zwierzaka oraz tak się on oto prezentuje. Poczekamy sobie, aż po prostu on zachce, nie wiem, cokolwiek oraz żeby mu wbić właśnie level. A i ogólnie tych spodni to nie dało się jakby zmienić koloru oprócz tych butów i ogólnie tych jakby spodni spodni, no to tylko to można było zmienić jako kolor. Ale dobra. I więc tak się oto ogólnie prezentuje zwierzak oraz poczekajcie chwilkę, ja tutaj sobie właśnie o, ustawię mu jakąś sztuczkę, więc sobie pyk, podrap na przykład. Trząsenie. Ugniataj.
Stój. Ukłon. Baw się. I turlaj się. No, więc tak się oto prezentował nasz mały bizonek. Teraz sobie już właśnie przechodzimy na bitwę. Więc jesteśmy sobie już właśnie na bitwie oraz przed chwilą nasz bizonek lewitował, ale dobra, dobra, sobie my już właśnie przechodzimy o tutaj. Pyk, o. O! No i udało mi się już kogoś właśnie załatwić oraz no powiem wam, że mi się to podoba. Pyk, pyk, o. Nie, no powiem wam, że ta broń mi się podoba. I to na serio. Dobra, pyk, pyk, tylko sobie pyk kilofem. Okej, powiem wam, że no, podoba mi się. Myślałam, że ta broń będzie o wiele gorsza, jak ja tam patrzyłam na te jakby jej... Nie wiem, jak to nazwać, te jej wyniki, nie wiem, jak to nazwać dosłownie, ale dobra. Okej, nie no, powiem wam, że to mi się naprawdę bardzo podoba. Nie no, ale tak na serio, wydaje mi się, że to jest jakby jedna z lepszych broni bliskodystansowych, a jak, a ja naprawdę bardzo takich broni nie lubię zbytnio, ale naprawdę ta broń mi się na serio podoba. Dobra, sobie tutaj jeszcze kogoś załatwimy, pyk, pyk i pyk. No i super. Okej, powiem wam, że broń oceniam na takie mocne dziewięć na dziesięć, ponieważ ona nie jest tak jakby dalekodystansowa, tylko że jest bliskodystansowa, ale jeżeli, ale ogólnie jeżeli ktoś lubi takie bronie bliskodystansowe, to naprawdę bardzo, bardzo polecam. Oraz pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. No i udało mi się wygrać tą bitwę, więc po prostu powiem wam, że wow. Udało mi się wygrać tą bitwę o dwa punkty, więc powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie.
Ogólnie tak jeszcze w trakcie odcinka bym chciała pozdrowić tutaj widzów, których spotkałam w Nexusie. Bardzo was serdecznie pozdrawiam i dziękuję, że jesteście. Oraz no, a my sobie teraz już właśnie przechodzimy do przetestowania już ostatniej rzeczy w tym odcinku, czyli tej właśnie lampy naftowej.
Okej, więc my jesteśmy sobie już właśnie w tworzeniu świata oraz tak się oto prezentuje ta lampa naftowa. Oraz jak wiecie, albo i nie, ale Polak właśnie wynalazł lampę naftową. No ja wcześniej nie wiedziałam o tym, ale teraz się już właśnie niedawno dowiedziałam o tym, więc powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie. Ale dobra. My sobie właśnie sobie zmienimy tej lampy naftowej kolor. O, powiem wam, że naprawdę mi się ten klocek podoba i to naprawdę. Powiem wam, że serio jest on fajny, sobie właśnie go tak przetestujemy. O, dobra, czyli nie możemy właśnie w niego wejść, ponieważ w niektóre klocki możemy jakby wchodzić oraz tego dosyć nie rozumiem, dlaczego możemy wchodzić w niektóre klocki, ale powiem wam, że no fajnie. I w sumie by to by było już właśnie na tyle z tej właśnie jakby lampy. Ogólnie to zanim jeszcze się już właśnie pożegnamy, to bym chciała wam powiedzieć, że ogólnie w komentarzu możecie napisać propozycję, jak nazwać właśnie tego zwierzaka, ponieważ szczerze mówiąc ja go nazwałam tak, jak on właśnie wcześniej się nazywał, czyli właśnie Antoni, ale dobra.
Więc możecie napisać w komentarzu jakieś fajne inne imiona i no. Więc ja bardzo serdecznie bym chciała wam podziękować za oglądanie tego odcinka do końca. Mam nadzieję, że wam się taki odcineczek podobał, a jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz subika na kanale wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych fajnych filmików takich jak ten. Więc no, ja wam bardzo serdecznie dziękuję, że jesteście tutaj właśnie. Po prostu serduszko takie wielkie dla was i no. Patki, bajo, życzę wam miłego dnia, wieczora, nocy.